Wszyscy wiemy, że LEK-AM jest obecny na polskim rynku od dłuższego czasu, to już jest prawie 20 lat.
Tak, to nawet nie prawie 20, a wręcz 22 lata. Firma zaczynała produkcję leku, który jest znany w Polsce od tych 22 lat, czyli leku OTC, czyli bez recepty, melatonina, melatonina LEK-AM. Potem miała drugi lek, to jest Biostron DHA, który również jest na polskim rynku. I trzeci, Maglek B6, bardzo dobry do tej pory, ulubiony również przez farmaceutów, polecany lek dla pacjentów, którzy mają niedobory magnezu, a jak wiadomo, tego niedoboru magnezu jest bez przerwy dużo.
Dodatkowo firma LEK-AM produkuje leki na receptę, tak jak pani wspomniała, leki OTC, ale też suplementy diety. Proszę nam powiedzieć w takim razie, czym tkwi sukces państwa firmy? Potem dojdę do... Może od razu zadam to pytanie, bo wiem też, że wprowadziliście państwo nowe standardy produkcji suplementów diety, więc gdyby pani nam mogła powiedzieć, jak będzie to w przyszłości wyglądało już właściwie od teraz.
Tak, rzeczywiście LEK-AM zawsze stawiał na produkcję leków. Mamy zakład bardzo nowoczesny, z nowoczesnym parkiem maszynowym, który jest zlokalizowany niedaleko Modlina, w lotniska Modlin, w Zakroczymiu pod Warszawą. I tam około 200 osób jest na produkcji i w działach badawczo-rozwojowych. Tam też powstają nasze nowe leki. Tam wprowadzamy również nowe standardy. Mamy od 2007 roku produkcję finasterydu. To jest taka substancja, która jest dedykowana dla jednego z leków urologicznych. Mamy też specjalny kanał i specjalną produkcję, strefę dla leków sterydów i leków wziewnych, bo LEK-AM ma takie nogi swoje najważniejsze, czyli ma urologię, pulmonologię, a poza tym jeszcze gastroenterologię. No i właśnie suplementy diety, tak, te suplementy diety, które w tym roku otrzymaliśmy certyfikat IFS Food. To jest taki specjalny certyfikat, który jest wymagany w tej chwili dla wszystkich, dla każdej żywności, jeżeli chcemy to sprzedawać nie tylko w Polsce, ale też w Europie i na świecie. I my ten certyfikat w tym roku dostaliśmy w sierpniu. Jesteście Państwo pierwszą medialną stacją, która o tym usłyszała.
O to dziękujemy bardzo za zaufanie, ale jak już Pani też opowiada o tych nowościach w Państwa firmie, to proszę nam zdradzić, czy macie Państwo jakieś plany na najbliższy rok, na najbliższe miesiące?
Tak, dokładnie o tych planach mówić niestety nie mogę. Powiem tylko, że Lek-Am lubi mieć nowe standardy i jako firma generyczna, czyli taka firma, która stara się wprowadzać nowe leki w trosce o polskiego pacjenta, wprowadziliśmy 2 lata temu Solderol, który jest to lek po prostu, który ma 30 tysięcy jednostek witaminy D, a wiadomo, jaka jest to potrzebna witamina. I nie jest to suplement diety, tylko rzeczywiście lek. Poza tym mamy też nowy lek Comboterol, który jest dla pacjentów właśnie pulmonologicznych z astmą i to są dwie takie ważne wiadomości dla pacjentów. Natomiast w przyszłym roku mamy w planach 2 nowe leki RX-owe, które na pewno polepszą również standardy naszych odbiorców naszych leków, o którym jeszcze nie mogę mówić, ale jak się spotkamy za rok, to już będzie o tym głośno i wtedy z przyjemnością opowiem.
Czyli pozostaje nam tylko czekać.
Tak.
Dziękuję za rozmowę w takim razie.
Ja również bardzo dziękuję.